Zdeterminowana Akane zbiera informacje na temat ojca Aquy. Odkrywa, że nie ma możliwości, aby osądzić go w świetle prawa, dlatego sama musi chwycić za nóż i ukatrupić Hikaru Kamikiego. Jednakże idąc do jego agencji okazuje się, że jakiś nieznajomy cały czas zbliża się w jej stronę. Witajcie zbłąkani internetowcy. Nie mam pojęcia, co robicie na moim kanale, lecz zapraszam was na kolejny materiał z omawiania mangi Oshi no Ko. Dzisiaj na taśmę wjeżdża rozdział 98 pod tytułem Zboczyć z drogi. Standardowo materiał składa się w głównej mierze ze streszczenia fabuły rozdziału, co kończy moja krótka opinia o nim i tym, co wnosi do całości fabuły. Już teraz ostrzegam was przed oczywistymi spoilerami z mangi, a także proszę was o łapkę w górę i suba. Tymczasem przyszła pora, aby wyjaśnić sobie kilka spraw. Rozdział rozpoczyna Akane spadająca ze schodów. W ostatniej chwili sytuację ratuje Aqua, który chwycił ją, ratując przed śmiertelnym upadkiem. Facet w kapturze nerwowo przeprasza, mówiąc, że po prostu nie patrzył przed siebie. Akane wciąż zaskoczona, sili się na uśmiech, mówiąc, że się wystraszyła, bo myślała, że ktoś ją popchnął. To ja może się przyczepię do absurdalności i braku realizmu w tej scenie, że niby przypadkowy przechodzeń od tak wpadając na kogoś mógł sprawić, że Akane dosłownie poleciała na sam dół? Już nie wspominając o tym, że owszem, nawet jeśli Akane nie waży 500 kilo, to wciąż złapać kogoś, kto leci z takim impetem ze szczytu, zakładając po tym kadrze jakichś 6-metrowych schodów, to trzeba być jednak Supermanem, żeby się nie połamać. Gdy przypadkowy mężczyzna ucieka z miejsca zdarzenia, Aqua mówi do swojej dziewczyny, aby ta uważała na siebie i nie robiła niczego niebezpiecznego. Akane owszem dziękuje swojemu chłopakowi za ratunek, nazywając go swoim bohaterem, lecz musi zapytać go, co robi w takim miejscu. W końcu nie pracował, a gdyby wracał ze szkoły, miałby na sobie mundurek. Do tego mówił jej, aby nie robiła nic niebezpiecznego, jakby wiedział, co planuje zrobić. Aqua mówi, że Akane jest bardzo bystra i powinna się była tego domyślić. Akane rozpruwa pluszowy breloczek, który ma przyczepiony do kluczy, wyjmując z niego nadajnik GPS. Akane mówi do Aquy, że teraz to już przekroczył granicę i że tak nie można. Pyta go, kiedy podłożył nadajnik. Aqua odpowiada, że zaraz po zakończeniu zdjęć do Zakochajmy się w sławie. Wiedział, że kto jak kto, ale akurat Akane odkryje coś przydatnego. Akane wścieka się na Aquę. Myślała, że udowodniła, że może jej ufać. Liczyła, że są na równi i jej chłopak choć trochę jej ufa. Nie była jego zwierzaczkiem ani jego własnością. Gdyby powiedział jej o nadajniku, to pozwoliłaby mu zamontować sobie i 100 takich pluskiew. Aqua od razu zbija ją z tropu, mówiąc, że kłamie. Gdyby wiedziała o nadajniku, zrobiłaby wszystko, aby zatuszować to, gdzie idzie. Pyta ją dlaczego, skoro zdobyła informację o jego ojcu, nic mu o tym nie powiedziała. Akane mówi, że nie zamierzała nic robić. Aqua kopie w bukiet kwiatów, wydobywając z niego nóż. Pyta, co zamierzała z nim zrobić. Akane mówi, że chciała jedynie porozmawiać, lecz przeciwnikiem był morderca i nie wiedziała, co się stanie. Aqua mówi, by Akane dłużej się w to nie mieszała. Dodaje, że usunie nadajnik i już więcej nie naruszy jej prywatności, lecz nie mógł mieć z nią nic więcej wspólnego. Aqua! To już nawet nie jest brutal reject, bo jej nie odrzuciłeś, ty z nią zerwałeś. To gorzej niż odrzucenie. Aqua, ty kurwa śmieciu!
Aqua powiedział Akane, żeby przestała mieszać się w niebezpieczne sytuacje. Akane mówi, że jak na kogoś, kto chciał ją wykorzystać, jest bardzo nadopiekuńczy. Ze łzami w oczach mówi, że gdyby ją o to poprosił, to poszłaby za nim do piekła. Aqua mówi, że nie zamierzał ją zabierać w takie miejsca. Odchodzi, zostawiając Akane zalewającą się łzami na chodniku. Akane uświadamia sobie, że nie była w stanie uratować swojego ukochanego. Może i kierował nią czysty egoizm, ale i tak naprawdę chciała mu pomóc. Aqua odchodzi, podsumowując, co wie. Podążając śladami swojej już byłej kurwa dziewczyny, domyślał się, kto był jej celem. Tak było lepiej, tak było łatwiej. Nie musiał już martwić się o bezpieczeństwo Akane i to, że pobrudzi sobie ręce. Wiedział, że podążał złą ścieżką. To była droga jego zemsty, która kończyła jego szczęśliwe i spokojne dni. Wiedział, kim był cel jego zemsty. Był to Hikaru Kamiki. I leci Agnarowe bingo, no to się porobiło, moi drodzy. Przerwa na płacz. Wybaczcie. Stała się tragedia, no. Zerwał z nią. Teraz Akane jest smutna. Tragedia się stała. No tragedia, no! No dobra, depresja jest, ale materiał prowadzić trzeba dalej. Odnośnie braku realizmu w trakcie latania po schodach, to już się wypowiedziałem. Ten rozdział wydaje mi się strasznie krótki, co jest mega dziwne, bo generalnie sam chapter ma jakieś 19 stron, czyli no taki, nazwijmy to, standard długości rozdziałów tej mangi. Ale w sumie co się dziwić, jak spora część kadrów to jest bez dialogów, więc co ma się człowiek wypowiadać, skoro opisuje całą sekwencję dziejącą się na stronach. W sumie wyobraźcie sobie, że omawiałbym w ten sposób Bleacha albo Chainsaw Mana, wtedy to by w ogóle materiały trwały czasem po 2-3 minuty. No ale dobra. Cały rozdział poświęcony temu, czego fani Akane nie lubią najbardziej, a fani kazirodztwa i Arimy Kany lubią najbardziej. Aqua zerwał z Akane. No radość w chuj. Wypierdala mi oczami i uszami na wszystkie strony świata. Taki jestem szczęśliwy. Uuu, sarkazm w głosie wyjebało już poza skalę. I oczywiście śmieszkować sobie mogę, ale w pełni rozumiem zachowanie Aquy. Na sam temat tej postaci chciałbym zrobić w ogóle cały materiał, ale to już nieco dalszy plan niż te materiały z Tower of God, Chainsaw Mana, a także Mushoku Tensei, co zapowiedziałem tydzień temu. Swoją drogą uwielbiam ludzi, którzy pewnie nawet nie poczytali, ale głos oddali. Nie mam tego jak zweryfikować, ale wiem, że na pewno z dwie, może trzy osoby to przeczytały, bo komentarz zostawiły. Aqua zrywa z Akane, ponieważ doszło do niego, kim jest jego stary i że na drodze zemsty będzie musiał pobrudzić sobie łapki, aby dorwać tatuśka. W głębi duszy nie chciał, aby Akane, która próbowała go ratować, ucierpiała, dlatego odsunął ją od tej sprawy. Jednakże na dobrą sprawę, czy Akane nie ma możliwości uratowania Aquy? No skoro wie, kto jest jego ojcem, to chyba może pójść do niego i go zaciukać. Boże, aż mnie mrozi, jak sobie wyobrażam Akane z takim szaleństwem w oczach i zakrwawionym nożem w drzwiach do pokoju Aquy mówiącą: twoja zemsta się skończyła, Aqua. Tak w sumie, skoro i tak chciała go zabić, to co jej stoi na przeszkodzie, skoro już nie ma pluskwie w dupie? Co do nadajnika GPS, to W ogóle Aqua pokazuje tutaj myślenie do przodu. Raczej mało kto podejrzewał, że założył podsłuch lub nadajnik swojej dziewczynie, nawet jeśli ją wykorzystywał w celu namierzenia ojca. Z jednej strony trochę dupkowate podejście do sprawy, ale z drugiej strony ją uratował. Ten rozdział jest cholernie dołujący i to już nie tyle dla samych fanów Akane Kurokawy, ale ogólnie dla czytelników. W końcu mamy tutaj dwójkę ludzi, która chce dla tego drugiego jak najlepiej, ale ponieważ główny zły tego wątku nie może zostać osądzony w świetle prawa, to jedno i drugie musi ranić się wzajemnie, kłamać i posuwać się do wątpliwych moralnie czynów. Rozumiem zarówno Aquę, jak i Akane i choć chciałbym, żeby po tym wszystkim byli jednak razem, to raczej nie robiłbym sobie na to nadziei. Pozostaje jedynie żyć nadzieją, że Akane znajdzie sobie kogoś równie miłego co Aqua, że Aqua finalnie będzie szczęśliwy z Arimą. Jakby kurwa wszystko dobre, co nie kończy się kazirodztwem, powiedział autor Crossverse i misji drugiej. I tak oto jesteśmy na finiszu tej dramatycznej historii pełnej podążania za zemstą. Oczywiście nie na ostatecznym finiszu, bo jednak tych tomów jest kilkanaście, a przed nami jeszcze jakieś 6, może 7. Bo generalnie manga zmierza do wielkiego finału. Samych tomów mamy obecnie 15, a obecna ilość chapterów spełnia wymóg do wydania tomu 16. Jednakże z racji, że jesteśmy na ostatnim story arku, to nie wiadomo, czy czasem autor nie skończy tego na następnych kilku rozdziałach i w ten sposób dostaniemy nieco grubszy tom 16, kończący całą historię. Ale nie dałbym Oshi no Ko więcej jak 17 tomów. Prędzej któryś będzie grubszy, ale to już będziemy analizować na bieżąco. Zanim jeszcze przejdziemy do zakończenia, mały kącik informacyjny. Otóż dzisiaj z niektórymi widzę się na streamie na moim Twitchu, ale nie o tym. Za tydzień omówienia rozdziału 99 nie będzie, ale za to będzie, nazwijmy to, ocena drugiego sezonu Oshi no Ko. Co ciekawe, został również zapowiedziany trzeci sezon Oshi no Ko, na razie bez daty premiery, ale strzelam, że może będzie to przyszły rok. Potencjalnie ten sam sezon co obecny, albo sezon wieńczący rok. Na pewno będę śledzić informacje na ten temat i trzeci sezon również zamierzam ocenić, ale raczej nie zekranizuje on więcej niż to, co zdołam do tej pory wypuścić w omówieniach na kanale. A wam jak podobał się rozdział? Dajcie znać w komentarzach. Wbijajcie także na mojego Twitcha, Wattpada, Facebooka, TikToka, Xa, Instagrama, a także kanał współtworzony z Nishino. Na tym kanale widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale z rozszerzania lore Crossverse, gdzie padnie temat białych świadków. Kolejny materiał z omówienia mangi Oshi no Ko za 2 tygodnie, bo w przyszłym tygodniu ocena drugiego sezonu Oshi no Ko. Z niektórymi widzę się jeszcze dzisiaj na streamie. Tymczasem to tyle na dzisiaj. Do zobaczyska, ludziska.